Hola, muy buenas, cześć, witam Cię w kolejnym odcinku. Dzisiaj hiszpański na wakacje zabiera Cię na słoneczną Teneryfę w listopadzie. Zapraszam! Czy warto? Czy wrócimy? Co nas rozczarowało i jak uczyć się języka hiszpańskiego podczas wyjazdów do Hiszpanii? Pamiętaj, że mój profil to Hiszpański na wakacje i nauka języka hiszpańskiego, vlogi podróżnicze możesz śledzić na innych kanałach. Moje opowieści o Hiszpanii będą zawsze związane z językiem hiszpańskim. Zapraszam! No i zaczynamy swoją podróż. Ciężko było się spakować, musieliśmy wziąć trochę więcej bagażu, dlatego że potrzebowałam wziąć właśnie mikrofon, kamery i tak dalej. Oprócz tego, ponieważ wiedzieliśmy, że będziemy eksplorować całą wyspę od północy po samo południe, wiedziałam, że musimy wziąć ubrania na każdą pogodę. Stąd też będę Wam mówiła, jak ubrać się, jakie rzeczy warto ze sobą wziąć, co będzie potrzebne w trakcie wyjazdów. Może nie na dzisiejszym filmie, ale w kolejnych częściach na pewno tak. Słoneczna Teneryfa przywitała nas bardzo miło. Zaoszczędziliśmy godzinę spania, ponieważ do apartamentu dotarliśmy mniej więcej o godzinie chyba 19 czy 20. Natomiast ponieważ jest godzina do tyłu, wiedzieliśmy, że mamy tą godzinę zapasu i możemy się spokojnie wyspać i wstać na następny dzień pełni energii. Kompleks, w którym mieszkaliśmy, o tym też Wam będę opowiadać, dlaczego wybraliśmy to miejsce. Trochę jak na spontanie jedzie się do Hiszpanii, to niestety, ale <laughs> czasami nie możesz mieszkać u swoich uczniów, których mam na Teneryfie i którzy wynajmują swoje nieruchomości, więc niestety musieliśmy wybrać inne rozwiązanie i opowiem Wam, dlaczego to rozwiązanie wybraliśmy. Kompleks bardzo nam się podobał, był basen, no i jakiś widok na ocean też. Nie zależało nam bardzo na widokach, wiedzieliśmy, że będziemy wstawać wcześnie rano i wracać późnym popołudniem. Dzieci były załamane, ponieważ nie mieliśmy czasu korzystać z tego basenu, skorzystaliśmy z niego tylko <laughs> w jedno popołudnie, natomiast za to były inne atrakcje. Był czajnik, uwaga, szukamy czajnika. Pierwszy dzień rozpoczęliśmy od Santa Cruz de Tenerife. Drogi, którymi podróżujemy i jakby miejsca nie są przypadkowe, mieliśmy wszystko wcześniej jakby rozplanowane, po to też, żeby nie wracać się do poszczególnych miejsc. Docieramy najpierw do Parque Marítimo César Manrique i oczywiście wszystkie nazwy macie na filmie, natomiast jest to ciekawy kompleks. Nie mogliśmy oczywiście tam wejść, bo byliśmy za wcześnie. Natomiast jest to kompleks basenów położony bezpośrednio nad wybrzeżem właśnie oceanu. Ciekawostka, baseny mają słonawą wodę pobieraną z oceanu.
Dużo miejsc parkingowych, bardzo przyjemne miejsce, przynajmniej tak wyglądało z zewnątrz. Zaraz obok jest Palmentum, możecie zobaczyć na mapie. Jest to jedno z największych i najważniejszych palmowych ogrodów botanicznych, słuchajcie, w Europie. Natomiast nie mieliśmy okazji też tam wejść za wcześnie. Nasza podróż dzisiaj będzie dosyć intensywna.
Jesteśmy chyba, słuchajcie, w bardzo uprzywilejowany dzień, dlatego że nie ma w ogóle koreczków, jeździ się bardzo, bardzo przyjemnie, jest pusto, więc nie stoimy w korkach.
Docieramy do Santa Cruz de Tenerife, największy plac, który wita nas od razu, Plaza de España i centralny punkt stolicy. My mieliśmy okazję być i tak jak widzicie, chodzimy po środku jeziora, słuchajcie, jeziora z morską wodą, której nie ma. Także taka ciekawostka, w tym okresie nie było tej wody. <laughs> Nie mieliśmy okazji zobaczyć właśnie gdzieś tam tej małej fontanny, którą często widzicie na filmach na YouTubie. I ponieważ ja nie jestem bardzo miastową osobą, to znaczy lubię bardzo miasta, ale nie lubię ich zwiedzać. Nie wiem, jestem chyba w takim okresie życia, że miasta już nie są czymś, do czego mnie bardzo ciągnie. Także stolicę tylko liźniemy, wypijemy kawę, zjemy i pojedziemy trochę za miasto, ale nie byłabym sobą, gdybym nie pokazała Wam, co należy w takim mieście zrobić. Jeśli też jesteście trochę jak ja, to idziemy miastem i uczymy się języka hiszpańskiego. Absolutnie wykorzystujemy każdy moment i każdą przestrzeń na naukę języka hiszpańskiego. Pierwszy punkt, do którego docieramy, no piękne horario. Horario, czyli grafik, lunes a viernes. Możecie sobie popatrzeć na cały grafik, jak wygląda. Można przetrenować sobie dni tygodnia. Można przetrenować sobie i sprawdzić, czy mają siestę, czy nie mają siesty. Więc już pierwsze okienko i trenujemy hiszpański. Trenujemy farmacia, a nie farmacia. Idziemy dalej i sprawdzamy, co możemy jeszcze zobaczyć i co możemy jeszcze zrozumieć. Tak jak tutaj na tym wideo widzieliście, wyskakiwały gdzieś tam labios, wyskakiwało rostro, więc też możemy trenować hiszpański, oglądając reklamę na ulicy. Szukamy zawsze czegoś, co jest dla nas znane, co jest na naszym poziomie. Correos. Kto wie, poczta hiszpańska. Natomiast będziemy się zatrzymywać troszeczkę dłużej przy zdjęciach, które dla Was też przygotowałam. Correos nie ma rodzajnika. Jeśli chcesz rodzajnik przy słowie correos, musisz z tego zrobić la oficina de correos. Następne zdjęcie to zona vigilada. Zona, łatwo skojarzyć, strefa. Vigilada od słowa vigilar, czyli pilnować, obserwować, czyli strefa strzeżona. Kolejnym miejscem mamy Dorada Especial. No okej, ktoś może nie rozumieć, o co chodzi, ale wine i tapas, <laughs> pomieszany angielski z hiszpańskim, podrán disfrutar de la caña.
Podrán jest to futuro simple od czasownika poder, czyli będziecie Państwo mogli disfrutar. Disfrutar to jest fantastyczny czasownik, coś a la enjoyować po angielsku, czyli będziecie mogli cieszyć się piwkiem. De la caña perfecta. Caña perfecta to rozmiar piwa, una caña, małe piwko, które często dostajemy w barach, jest to lane piwo, czyli właśnie będziecie Państwo mogli cieszyć się perfekcyjnym piwkiem w rozmiarze <laughs> małym, czyli właśnie perfekcyjną kanitką, tak by to powiedzieli po prostu Hiszpanie. Fantastyczny czasownik disfrutar, warto go zapamiętać i można się go uczyć po prostu idąc ulicą. Kolejny, parking, carga i descarga i to jest coś, co uwielbiam rozkładać na czynniki pierwsze z moimi uczniami. Cargar, ładować, descargar, rozładowywać, cargador, ładowarka, D, A, od do, czyli załadunek i rozładunek od 9 do 1 i od 4 do 19. Días laborables. Moi drodzy, jeśli oglądaliście mój film z dniami tygodnia, to wiecie, co to znaczy días laborables. Parking ok, natomiast w te dni pracujące w tych godzinach mamy załadunek i rozładunek. Kolejny. Ja tutaj się skupię bardziej na tym, co się znajduje pod spodem, czyli na przykład zawód abogados segunda planta, czyli adwokaci, drugie piętro. Kto zna, no właśnie, kto zna domofony i wie, jak wyglądają, to będziemy sobie też o tym mówić. Kolejny przejazd gdzieś przez miasto, zwykły kosz na śmieci. Santa Cruz, más limpia contigo. No, czy lepiej być nie może? Ile tutaj jest elementów, słuchajcie, z języka hiszpańskiego. Limpio, limpia, czysty, czysta, czyli bardziej czysta, z tobą. Pamiętajcie, nie mówimy con yo, con tú, tylko mówimy conmigo, contigo. Pierwsza i druga osoba, jeśli mówimy z kimś, ze mną, z tobą, jest nieregularna. Kolejna rzecz. Abierto todos los días. Otwarte każdego dnia. A partir de las 22 horas. Czyli od 22. Namawiam Was, jeśli chodzicie po mieście, zerkajcie w prawo, w lewo, nawet jak wjeżdżacie na parking, możecie zobaczyć libre. Libre to wolny, nie libro. Pamiętajcie, libro to książka, także namawiam, nawet jeśli zwiedzacie miasta, jakiekolwiek miejsca, zapraszam, uczcie się języka hiszpańskiego. Oczywiście nie obyło się bez kawy. W Santa Cruz de Tenerife okazało się, że wylądowaliśmy w bardzo niemieckim miejscu, ale to miejsce miało dosyć dużo gwiazdek. Moi chłopcy byli bardzo zadowoleni, natomiast ja standardowo, nauczona już doświadczeniem, wiem, że w Hiszpanii, jeśli chcę zjeść śniadanie i chcę się dobrze po nim czuć, to muszę zamówić standardowo croissanta z miodem i po prostu kawę z mlekiem. Natomiast mój mąż poszedł w słynne barraquito. Kto nie spróbował barraquito będąc na Teneryfie, to tak jakby być w górach i nie spróbować oscypka, albo w Krakowie i nie spróbować obwarzanka. Pamiętajcie o lokalnych przysmakach, żeby zrobić sobie też listę, czego próbujemy, co powinniśmy spróbować, co powinniśmy kupić, tak żeby też ten mózg nasz się rozwijał.
Wyjechaliśmy poza miasto i docieramy do Playa de las Teresitas. Playa de las Teresitas jest bardzo wyjątkowa, dlatego że zobaczycie wraz z naszą podróżą, że nie ma tutaj piaszczystych, białych czy żółtych plaż. Ta plaża jest w takim kolorze i ma piasek tylko dlatego, że został tutaj przywieziony piasek z Sahary w latach 70., bo plaże tak naprawdę na Teneryfie są wulkaniczne, są czarne, więc jeśli kogoś nie będzie urzekać ten region Hiszpanii, to mnie jakby to wcale nie zdziwi, dlatego że rzeczywiście jesteśmy przyzwyczajani, czy to w mediach, czy w telewizji, jesteśmy przyzwyczajeni do właśnie plaży z piaseczkiem. Zresztą też od dzieciaka jesteśmy do tego przyzwyczajeni, jeśli jeździliście nad Morze Bałtyckie. Natomiast tutaj mamy zupełnie, zupełnie inny widok niż za chwileczkę będziemy mieli okazję widzieć w innych miejscach. Piękna, żółta plaża. Rzeczywiście ten kolor jest bardzo specyficzny. To nie jest taki biały piasek, tylko po prostu żółty. Ta plaża też jest dlatego niesamowita, ponieważ nie wieje bardzo. Położona jest u stóp gór Anaga, które sprawiają, że właśnie ten wiatr jest łagodniejszy. Ta plaża jest jakby osłonięta przed wiatrem. Jest bardzo duży parking, więc myślę, że z parkowaniem będzie ok. Jedziemy już na punkt widokowy, który jest wzniesiony wysoko, wysoko właśnie w górach. Natomiast punkt widokowy rzeczywiście zapiera dech w piersiach. Nie oddają tego moje filmy, ani nie oddają tego zdjęcia. Naprawdę przepiękny widok, ale uwaga, bardzo ciężko z zaparkowaniem. Nie wyobrażam sobie, co się dzieje tutaj w sezonie turystycznym. Tutaj musi być rzeczywiście bardzo, bardzo duży ruch. Zaznaczam, my zwiedzaliśmy Santa Cruz de Tenerife w niedzielę. Było bardzo przyjemnie, nie było w ogóle korków, nie było w ogóle problemów z zaparkowaniem w jakimkolwiek miejscu. Ta plaża znajduje się troszeczkę poza miastem, można do niej oczywiście dojechać autobusem lokalnym, jak i jeśli macie samochód, no to bez problemu, ale rzeczywiście jest to plaża troszeczkę oddalona od miasta, ale przepiękna, no właśnie ze względu na to, że ma piasek, a nie skały. No i obiad na Teneryfie. Słuchajcie, no cóż mogło wjechać za pierwszym razem? Oczywiście la ropa vieja i oczywiście papas bravas. Pamiętajcie, że na Wyspach Kanaryjskich często na patatas mówią papas. Natomiast to miejsce nam przypadło bardzo mocno do gustu. Może uda mi się zahaczyć o nie w kolejnym odcinku, ponieważ tu już jesteśmy jakby trochę poza Santa Cruz de Tenerife i dzieciaki były bardzo szczęśliwe, bo oczywiście była Fanta cytrynowa, także dla każdego coś miłego. Ja zamówiłam sobie zielone winko, także każdy był bardzo zadowolony. I tutaj przykładowa caña, a tak naprawdę una caña con limón, czyli piwko rozcieńczone fantą cytrynową. I znowu jesteśmy w kolejnym miejscu, gdzie możemy uczyć się języka hiszpańskiego. Zobaczcie, po prostu zwykła reklama. Cuidado, todo incluido para siempre. Uwaga, wszystko zawarte na zawsze. Incluido, bardzo często jak jedziecie do hotelu, to możecie mieć el desayuno incluido, czyli właśnie śniadanie w cenie.
Kolejną miejscówką jest oczywiście słynny domofon. Kto się uczył ze mną języka hiszpańskiego albo kto słuchał wcześniej podcastów o adresach, to doskonale wie, co się tutaj dzieje. Ja uwielbiam hiszpańskie domofony, dlatego że one wyglądają jak jakiś kod cyfrowy. Natomiast tu jest nic innego jak zaznaczone piętra, a następnie na każdym piętrze numer drzwi w postaci właśnie A, B i tak dalej. Także cyferka z przodu z tą kropeczką, czyli tak trochę to wygląda jak stopnie Celsjusza, to jest nic innego jak pierwsze piętro, drugie piętro, trzecie piętro. W ten sposób też możesz uczyć się języka hiszpańskiego, podróżując w każdy region Hiszpanii. To tyle na dzisiaj. Mam nadzieję, że pomimo tego, że Santa Cruz nie odwiedziliście z nami i nie zwiedziliście wszystkiego, co mieliśmy okazję zobaczyć, nie chcę, żeby te odcinki były bardzo duże. Chciałabym, żebyście też zostawili coś dla siebie, a nie naoglądali się wszystkiego na YouTubie, a później pojechali i zobaczyli i powiedzieli, no rzeczywiście tak jest. Nie wiem, czy też tak macie, ale bardzo często dużo osób jedzie na wakacje, ogląda wszystko wcześniej na YouTubie i po prostu tylko odfajkowuje te miejsca. Dlatego nie pokazaliśmy Wam całego Santa Cruz de Tenerife. Obejrzyjcie go, zwiedzcie go sami. Natomiast pamiętajcie, moje odcinki będą zawsze pod kątem językowym, czyli jak przemycać hiszpański, jak uczyć się hiszpańskiego, nawet jak jesteś na wakacjach i nawet jak z Tobą nie chcą mówić po hiszpańsku. O tym będzie w kolejnych odcinkach. Zapraszam Was na kolejne odcinki z Teneryfy. Dzisiaj zaczęliśmy bardzo lekko z Santa Cruz de Tenerife. Mam nadzieję, że będziesz się rozglądać w mieście i szukać języka hiszpańskiego. Es todo por hoy. Muchísimas gracias. Hasta luego.